Siema widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj zrobimy Skybase i postaramy się na nim wygrać grę. Dzisiaj jest z nami jako gość y, mój kuzyn Franek, przywitaj się.
No.
No i standardowo Harnaś.
I standardowo Harnaś.
No i standardowo Harnaś.
Najlepszy gracz.
Także tam gdzie znacznik Harnaś.
Gdzie?
Zrobiłem cięcie jak coś.
No to... Czy ja mam tam lecieć lotnią tam ten kawał?
Nie wiem, jak chcesz. Dobra widzowie, dolatujemy już.
To zmieńmy teraz. Zamknij się! My nagrywamy.
Dolatujemy już widzowie, nie zwracajcie uwagi na Harnasia, bo on bardzo się popisuje i trudno.
Nie popisuję się, mam rage'a na tego małego. No. No, na tego małego. Nie. Dobra, lecimy.
Tutaj mamy dużo wyjazdów, no i to, to jest takie. Ma już P M.
Ale szykujemy dla... Ja, ja mam wszystko, cały... Widzowie, szykujemy dla was bardzo mocny projekt, jakim będzie dwadzieścia cztery godziny w ogrodzie.
Naprawdę?
Będziemy spać w ogrodzie, w namiocie tak jakby.
A w sumie w namiocie. Tak, więc ten projekt będzie taki lifestyle'owy zrobiony. Dobra, ja już idę zbierać matsy, panowie. Ja mam tylko P M, ale to nie, nieważne. Musimy zbierać matsy, bo robimy Skybase'a, jak wiecie.
Ej, ale musimy, Franek, jakąś ładną miniaturkę zrobić.
Zrobimy miniaturkę. E, Franek numer dwa, czy ty e, zbierasz już matsy?
Próbuję znaleźć broń, ale macy już będę zbierał teraz.
Dobra.
Ej, a co jak będziemy spadać w dół? Szczerze, nie ma jak się ratować.
No, chyba że mielibyśmy katanę. Chyba że one... Są te katany jeszcze w grze, czy nie?
Nie ma chyba.
Są. Są.
Ja już mam dwieście matsa, także wy tam nadrabiajcie.
Ja mam już też dwieście.
Widzowie, mamy już pięćset matsa, lecimy po jakieś kamienie. Tutaj są jakieś kamienie przy rzece, więc sobie je zbierzemy na szybko.
Ale fajnie, że gramy y, trio na quattro.
Ej, właśnie! Ej, włączyliśmy quatra, widzowie. Dobra. No to będzie trudniej dla nas. Ale jakoś sobie damy radę.
Poczekaj.
Ma ktoś jeden klucz?
Zbieranko kamieni razy jeden. Zbieranko kamieni razy dwa.
Typa mam.
Zbieranko kamieni razy trzy.
Całe quattro.
Zbieranko kamieni razy cztery.
I szybka mina.
Mamy już trochę tych matsów, ale musimy mieć pięćset kamienia minimum i minimum pięćset drewna. Każdy z nas musi mieć minimum tysiąc matsa.
Ej, podwieziecie mnie?
Franek, nie padnij, proszę.
Padłem, bo mi się macy skończyły.
Nie padłeś. Aha.
Padłem.
Padłeś. Harnaś, pójdziesz po niego, ja muszę zbierać matsy.
Uważajcie, bo tutaj typy są.
Dobra, widzę, mamy małe tarapaty.
Jest wysoka karta.
Ale kurde, gram na PlayStation i ten w sześćdziesięciu F P S-ach i nie mam swoich bindów, więc nie ma co się dziwić.
No, to prawda.
Nie padłem od jakichś kurde, kurde bambików.
Dobra, idę cię podnieść w takim razie, Franek, no bo co mogę innego zrobić?
Tylko uważaj, bo tu, tu są, tu są te typy. Tu kampią.
No dobra. Kurczę pieczone, Franek nam padł. Mamy jego kartę restartu, idziemy go zrestartować.
Tam jest moja pompa, tam jest mój Havoc R K. Tam, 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 prosto, prosto.
Widzowie, idziemy restartować Franka.
Koło ciebie jest bus. A, bo to skrzynka. No, masz o.
Ogólnie widzowie, to jestem chyba ślepy. Naprawdę, ja z trzech metrów nie widziałem tej furgonetki.
No za tobą jest bus.
Aha, za mną. Jestem, widzowie, ślepy.
No.
Dobra, widzowie, kierujemy się już na obrzeża strefy po to, by zrobić sobie yy, Skybase'a.
Franek, dasz mi klucz, żebym miał pompę?
Nie mam kluczy.
Masz klucz.
Cicho.
<laughs> Myślisz, że jestem ślepy? Dobra, lecę.
Dobra, idziemy. A dalej musimy lecieć szybciej, bo zaraz nas strefa dojedzie.
Ej, bo się nie rusza. Harnaś.
Harnasia chyba wywaliło, widzowie.
O, rusza.
Dobra, widzowie, Harnaś ma problemy z mikrofonem, dlatego e, teraz prawdopodobnie nie będziecie go słyszeć. A my już zaczynamy budować Skybase. Franek, chodź, zaczniemy budować Skybase'a już tutaj.
Dobra, poczekaj, no.
Ja sobie przy okazji podniosę flagę.
Dobra, słuchaj, bo mnie typ... Nie no, kurde.
Bierzemy sobie jakiegoś perka. Dobra, widzowie, zaczynamy budowanie Skybase.
Dobra.
Stop, stop, stop! Jeśli podoba Ci się nasz content, koniecznie zasubskrybuj ten kanał z dzwoneczkiem oraz zostaw łapkę w górę. E, możemy w sumie budować y, tak o. To będzie bardziej korzystne. Będzie nas tak bardzo widać. Mam nadzieję, że nas nie skolapsują. Jest dwadzieścia pięć osób.
Jak nas skolapsują, to fajnie, jakbyśmy byli nad jeziorem.
No.
Albo nad wodą.
To prawda. Dobra, jesteśmy już w strefie. Poczekajmy, aż dojdzie.
Idziemy dalej, dalej, dalej.
Nie. Jesteśmy w strefie, musimy poczekać, aż dojdzie.
Tam są.
Gdzie?
Tam na budynku. Tam pokazałem.
No. Widzowie, Harnaś mają coś do przekazania.
Widzowie, cieszę się, ponieważ od następnego odcinka będzie moja perspektywa na filmach, więc się cieszę. Ja robię też fajne rzeczy.
No, to jest bardzo dobry pomysł, widzowie. Czemu wy mnie tak stresujecie? Dobra, strefa już powoli dochodzi. Myślę, że możemy kilka...
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze stop, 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 jeszcze stop.
Dobra, widzowie, e, musimy się wszystkich spytać, ile mają leczenia.
Więc ja go szukam.
Ja mam jeden sprayik e, i sześć, sześć tych takich slur, slurp, slurpów takich.
Ja tylko jedną apteczkę.
Tylko jedną apteczkę? A, aha, ty?
Ja mam apteczkę, jeden soczek i jeden czteropak żubra.
A, to dobrze.
Ej, mogę rozkładać lotnie.
No to brawo. Wydaje się Jankowi całego golda.
Tak. A nie miał dużo. I tak mu wbiję.
Mojej umiejętności grania w Fortnite. A jeżeli jesteś ciekawy, czy spadnę, czy nie, to oglądaj ten film dalej. Łe! Łe! Widzowie! Widzieliście to? Ja nie mogę. A po co ty budujesz, Franek, tam?
Bo my do... Typ!
To może lepiej do niego nie strzelaj.
Nie, nie, nie strzelam, co ty. Niekoniecznie chcę spaść. W sensie, jak wy spadniecie, to dupa, bo ja mam tylko z lotnika. Sieperka podręczna lotnia.
Ja mam też podręczną lotnię, ja jej szukam.
Dobra, widzowie, jesteśmy na max high'u.
Ej, biją się pod nami, biją się pod nami.
O Jezu, ale tu dymy są.
Dobra, tutaj trzeba tak zrobić.
Ej, widzą was chyba. Widzą.
Mam nadzieję, że nie.
Widzą cię chyba.
Buduj nas pod jezioro.
A! Dobra, widzowie, widzieliście ten ślizg dziki?
Widzą was.
Gdzie widzą?
Tam, tam jest typ, tu jest typ, tu, tu, tu i tu. I tu.
Spadam, ginę, nara, już, koniec.
O.
Brawo ci. Hm, widzowie.
Skacz nad wodę, skacz nad wodę, ja uciekam, skacz nad wodę.
Widzowie, zostałem sam na Skybase'ie.
Buduj się, buduj się i skacz nad wodę.
My, my jeszcze tego Skybase'a zrobimy.
Dobra, dwa, zero. Zginąłem.
Franek, buduj się nad wodę i skacz po mnie.
Ale po co?
Możesz mnie też próbować restartować.
Może chociaż trochę postrzelam. Patrz, chłopco nie ogarnia, że ja do niego strzelam od góry. Ja może nawet killa zrobię. Dobra, ogarnął, że ja do niego od góry strzelam.
Dobra, wiedz, wiedzą, że tu jesteś, będzie kolaps.
Buduj się szybko nad wodę.
Zabiłem go!
dwadzieścia? <laughs> Kilo zrobił.
Widzowie, killujemy ze Skybase'a.
Top dziesięć, nie uda się teraz.
Jak to się nie uda, jak się...
Uda się.
Jak to się, jak to się nie uda, jak się uda? Mogę do tych bocików strzelać.
No.
Patrz, oni nie ogarniają. O, dobra, ogarniają.
Strefa.
Jestem w strefie, więc dobra. Na razie to jest dobrze. Ej, to tutaj nawet postrzelał kilka.
Ej, obróć się na chwilę.
To nie jest dobre do pestkowania. Jakbym miał snajpę.
Snajperkę jakby.
No.
No. Tą ciężką. Kraka ma.
Został. Leży! Widzicie, widzicie co ja robię? Killem z Max High'a. I dobra, mam nadzieję, że dostanę killa. I że nikt go tam nie uleczy. Ale teoretycznie powinienem już dostać killa, więc... Dobra, trzeba iść do strefy powoli. Albo nawet szybko, widzowie, trzeba iść do strefy. No bo ja ogólnie jak spadnę, to nie mam...
Spróbuj nad rzekę dojść. Spróbuj tam gdzieś rzekę.
A dostałem killa, widzowie. Dwa kille na Skybase już są.
Si, si, si.
Dobra, top, top cztery jestem, widzowie.
<laughs>
Top cztery.
Jak zrobisz top dwa, to kurde jest dobrze.
Ej, idź nad rzekę, bo cię klapsują. Będą cię klapsować, bo oni wyczają.
Kolapsować. Czy oni już wiedzą, że ja tam siedzę? Ale chyba są tak zajęci walką na dole, że... No.
Ale walką z samymi sobą, samy, samymi sobą?
Samymi sobą.
Nie jesteś nad wodą jeszcze.
Jestem.
Jesteś, dobra.
Dobra, skacz.
Nie.
Nie, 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 ja tu wygram na Skybase, chłopie. Dobra, nie, trzeba iść jednak yy, do strefy.
Możesz próbować schodzić, aczkolwiek. <laughs>
No mogę próbować z Max High'a schodzić, ale to nie jest takie proste. Dobra, idę tą stroną po prostu.
No.
Tu masz rzekę pod sobą.
A, bo mi się matcy kończą.
Macy!
To muszę skakać do rzeki. Dobra, widzowie, skaczemy do rzeczki. Mam spray na komary.
D. Traf do wody.
Szybko spray na komary, spray na komary.
Dobra, widzowie.
Dawaj, wycofujesz się. Jak wejdziesz do strefy, wejdź do strefy. I ten, y, tam masz y, tego. No i szybko.
Dobra. Widzowie, oni się tutaj biją.
Dobra, dawaj. To jest ostatni czas. No nie leć rano.
Zabijaj! Padł, padł, padł!
No nie leć, to dawaj szybko.
Patrz.
Leć do nich, leć do nich, Harnasie, masz pompę.
Mam pompę, no.
Leży, leży.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Wbijają się.
Nie, nie trafiłem. Jeden leży! Ała, dostaję! Nie mam maców!
Zabój, zabój, zabój.
Leży! Wygraliśmy, widzowie!
Tak jest, tak jest, tak jest.
Widzowie, udało się! Dziękuję wam za oglądanie, to wszystko w tym odcinku. Zachęcam wam do, was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli chcecie więcej materiału, jeżeli chcecie więcej takiego materiału, zostawcie łapę w górę i suba z dzwonkiem.
Harnaś też.
Żegnamy się, cześć.